Witam Was serdecznie, kochane kobitki. Przede wszystkim, kochane kobitki, ponieważ dzisiaj mamy temat typowo kobiecy. Oczywiście, jeżeli są tutaj ze mną panowie, miło Was również widzieć. Może się czegoś więcej dowiecie na temat swoich kobiet. Mówiąc potocznie, w dużym skrócie, co to jest połóg w ogóle? Jest to inaczej okres, kiedy kobiece narządy i ogólnie cały układ nasz wraca do normalności, czyli do takiego stanu sprzed ciąży. Ten okres jest dosyć bolesny, szczególnie po cesarskim cięciu. Weźcie pod uwagę, że ja będę bazować na podstawie własnych doświadczeń, nie jestem lekarzem, więc wszelkie pytania i jakieś Wasze dolegliwości kierujcie do lekarzy, do specjalistów. Ja mogę podzielić się z Wami moim doświadczeniem i dzisiaj właśnie zamierzam to zrobić. W internecie można znaleźć informację, że połóg trwa tak od 6 do 8 tygodni, około 1,5 miesiąca. Niektóre kobiety mają mocniejsze krwawienia, niektóre słabsze. Nasza macica się oczyszcza, wraca w bardzo szybkim tempie do swoich rozmiarów sprzed ciąży, czemu towarzyszą właśnie liczne skurcze, bóle podbrzusza. To jest jak najbardziej naturalne, jeżeli karmicie piersią, tym bardziej właśnie te skurcze są takie mocniejsze i bardziej gwałtowne, więc to jest jak najbardziej normalne, żebyście się nie dziwiły. Ale kochane kobitki, nie mylcie tego z naszym brzuchem, ponieważ nasz brzuszek, no niestety po porodzie, podczas połogu wygląda jak w drugim trymestrze ciąży. Słuchajcie, ja pamiętam, jak mój teść śmiał się ze mnie, że na pewno wyciągnęli mi wszystkie dzieci z brzucha. Wyglądałam, jakbym była jeszcze w ciąży po tej cesarce, <laughs> więc no to tak jest. I niestety nasz brzuch tak szybko nie wraca do swoich normalnych kształtów jak nasza macica. To są zupełnie dwie inne kwestie, żebyście o tym pamiętały i nie były zdziwione. Nasza pochwa, można powiedzieć, że wraca do siebie mniej więcej 3 tygodnie od porodu. W internecie można przeczytać, że u kobiet rodzących naturalnie ta pochwa jest bardziej swobodniejsza, swobodna, bardziej luźna. Nie chcę tutaj negatywnie opisywać tych zmian, które zachodzą w naszym ciele po porodzie naturalnym. U nas, jeżeli jesteście po cesarce, jesteśmy cesarzowymi. Nasza pochwa jest taka sama, jaka była. Tutaj nie zachodzą żadne większe zmiany. Poruszmy tutaj też bardzo ważny temat bólu. Dostałam pytanie, do kiedy trwa ten ból. No i właśnie, niestety nie ma tutaj jednoznacznej odpowiedzi, ponieważ wszystko zależy od indywidualnej sytuacji, od naszego ciała. Cesarka to nie jest jedno cięcie naszego brzucha jedynie. Jest przecinana nasza macica, jak i nasze powłoki brzuszne, więc mamy tutaj dwa cięcia. Są tutaj dwie rany na siebie nałożone. To jest poważna operacja. Ból mi towarzyszył bardzo długo po pierwszej cesarce. Nie wiem, z czym to było związane, ale nawet do trzeciego miesiąca mnie bolało, szczególnie kiedy podnosiłam się z pozycji leżącej, czy to bokiem, powinno się właśnie wstawać bokiem, podnosić całe ciało, nie przodem, żeby nie napierać i nie wykorzystywać tych mięśni brzusznych z przodu, które najbardziej tutaj dostały. Zastanawiałam się nawet, czy to już mi zostanie, czy ja już tak zawsze będę miała przy tym wstawaniu. Natomiast po drugiej cesarce ten ból o wiele szybciej mi znikł, tak jakoś po 3 tygodniach od cesarki, więc tutaj jest ogromna różnica. No i co mogę Wam doradzić, że jeżeli jesteście po cesarskim cięciu, to jak najszybciej wchodźcie w aktywność. Nie mówię tutaj o żadnych ćwiczeniach, broń Boże, bo właśnie podczas połogu nie powinniśmy ćwiczyć, trenować naszego ciała, to jest absolutnie zabronione. Tak samo jakiekolwiek dźwiganie, podnoszenie czegoś ciężkiego. Nie róbcie sobie tego, dajcie sobie ten czas i niech Wasz partner, jeżeli go macie, pomoże Wam. Wiem, że takie czynności niektóre są konieczne, bo trzeba wyciągnąć dziecko z łóżeczka, na przewijak położyć albo po prostu ponosić. Róbcie tego jak najmniej i najlepiej tego unikajcie, jeżeli macie taką możliwość. W szpitalu lekarz wypisze Wam środki przeciwbólowe. Ja dostałam czopki doodbytnicze, podkreślam, nie dopochwowe. Jak najbardziej wszelkie czopki oparte na paracetamolu, na ibuprofenie, jakieś tabletki ogólnodostępne. Korzystajcie z tego, to Wam pomoże uśmierzyć Wasz ból i przeżyć ten ciężki okres, szczególnie kiedy ta rana będzie się goiła, będzie Was rwało, to jest normalne, zostałyście po prostu przecięte dziewczyny, więc no tak jest, niestety. Jeżeli Wasz ból utrzymuje się długo, jest dosyć mocny, to zdecydowanie bardziej polecam Wam korzystać z tych czopków opartych właśnie na paracetamolu 500 niż faszerowania się tabletkami, ponieważ oszczędzicie w tym momencie swój układ pokarmowy i Waszą cudowną, biedną w tym momencie wątrobę. Czopek działa domiejscowo. Wiemy, że dla niektórych kobiet jest to nie do przejścia, żeby go zaaplikować. Natomiast jeżeli dacie radę, to korzystajcie właśnie bardziej z czopków. Na noc najlepiej właśnie je sobie aplikować. Wtedy leżycie, ten czopek się tam rozpuszcza, ma większą szansę, żeby tam zadziałać niż w ciągu dnia, kiedy chodzicie i on po prostu z Was wypłynie. Ja też podejrzewam, że mój ból towarzyszył o wiele krócej po drugiej cesarce, ponieważ ja byłam bardziej przygotowana. Ja już wiedziałam, że będę miała cesarskie cięcie, naczytałam się na ten temat. Z punktów, które mogę Wam przekazać, to unikajcie długotrwałego leżenia. Ruszajcie się. Wiem, że to jest ciężkie, ale to jest dla Waszego dobra. Towarzyszy temu ból oczywiście, ale jeżeli przemożecie się, wyjdziecie z Waszej strefy komfortu i będziecie właśnie dużo chodzić, dużo spacerować, jeżeli będziecie się ruszać, ten ból będzie o wiele krótszy. Doradzam Wam spacery z dzieckiem. Wiecie, to dziecko w tej gondoli szybciutko zasypia, jak jest malutkie, Więc będziecie mieć troszeczkę spokoju, a Wy spacerujcie, dziewczyny. Róbcie to dla siebie, szybciej ten ból Wam zniknie. Też ważne jest, jeżeli chodzi o wszelkie zrosty, które się tworzą w macicy, żeby one nie powstawały, ponieważ później jak się macica źle zrośnie, to później będziecie miały różne komplikacje, będziecie musiały chodzić do tych fizjoterapeutów, wykonywać specjalne ćwiczenia, żebyście mogły normalnie funkcjonować. Więc przede wszystkim chodzimy, spacerujemy, nie biegamy. Nie mówię tutaj o żadnym trenowaniu, bo to jest zakazane podczas połogu. Podczas połogu powinniśmy pić dużo wody, a jeżeli karmimy piersią, to w ogóle już absolutnie to jest po prostu konieczne, ponieważ słuchajcie, odwodnicie się, będziecie miały bóle w skroniach, jeżeli doprowadzicie się do tego, że będziecie jej za mało piły. Wiecie, my tracimy dużo płynów podczas połogu, podczas karmienia piersią, więc trzeba to uzupełniać. Tak samo, jeżeli w ciąży już miałyście stwierdzone niedobory żelaza, to nie kończycie z suplementacją go. Nastawcie się na to, że musicie o to zadbać, żeby je wyrównać. Wiecie, tracicie krew i niestety to żelazo Wam spada. Jak karmicie piersią, tak samo przekazujecie swojemu dziecku żelazo z mlekiem, które jest Wam zabierane i koniecznie suplementujcie się właśnie żelazem. Po około 6 dniach od Waszego cesarskiego cięcia, jeżeli macie założone, najczęściej właśnie zakładają szwy nierozpuszczalne, macie taką niteczkę, z którą sobie chodzicie i funkcjonujecie właśnie przez około tydzień czasu. Później musicie się wybrać do ginekologa czy do szpitala Waszego, albo może Wam to też zrobić po prostu Wasza położna, bo ma takie uprawnienia, żeby Wam ten szew ściągnąć. I to jest wiadomo też dodatkowa taka ulga, bo ten sznureczek, ten szew jednak tam przeszkadza, on jest taki długi i boimy się, żeby go tam nie pociągnąć nigdzie podczas mycia się, podczas funkcjonowania. Szew ściąga się bardzo szybko, kładziecie się, położna czy ginekolog w zasadzie trzyma Was lekko za brzuch i jest to jedne pociągnięcie, bardzo szybkie, poczujecie może lekkie ciągnięcie. Po tym, co już przeszłyście, to naprawdę jest nic, jeżeli chodzi o jakikolwiek ból. I idziecie dalej do domu. Dostałam tutaj też taki podpunkt, oczyszczanie się. Nie wiem, co tutaj Dominika miałaś na myśli. Podejrzewam, że może chodzi tutaj o mycie się. No i tak, mycie się jest bardzo ważne. Już od pierwszych godzin po cesarce idziemy się umyć. Mnie uczyli w szpitalu, za każdym razem mi to powtarzali. Nie wiem, czy Wam też o tym powiedzą, bo to lekarze czasem powiedzą, czasem nie. Też jeżeli nie spytamy, no to nie uzyskamy odpowiedzi, a my mało się pytamy, słuchajcie, a szkoda, bo powinniśmy więcej zadawać pytań i wykorzystywać tych lekarzy. Niech nam więcej powiedzą. Użyjmy ich dla swoich potrzeb. Tak więc tą ranę należy przemywać zwykłą wodą, nie jakimś dużym, mocnym strumieniem, łagodnym. Woda nie może być przede wszystkim gorąca. I mydlicie tą ranę. Wiem, że na początku jest ciężko przejść przez to. Ja myłam się po prostu zwykłym białym jeleniem tak zwanym.
Hipoalergicznym dla właśnie skóry wrażliwej czy skłonnej do atopii, do alergii. Unikamy wszelkich gorących kąpieli. Wskazany jest przede wszystkim prysznic, ale nie gorący. I ważne jest, żeby myć tą ranę minimum raz dziennie, to jest w ogóle konieczne, ponieważ w tym momencie zwiększacie ryzyko, że dojdzie właśnie do powstania jakiejś bakterii w tej ranie, a później będzie ciężko z jej zagojeniem się, będzie się Wam ona paprać, pewnie wjechałby jakiś antybiotyk, nie miałam tak, więc nie wiem, domyślam się, że tak by to się mogło skończyć, więc bardzo ważne jest, żeby dbać o higienę tej rany. Po umyciu jej delikatnie ją wycieramy, a wycieramy ją nie trąc, tylko delikatnie dotykając ręcznikiem Waszej skóry w tym miejscu. I koniec. Ja nie używałam żadnych kremów, które przyspieszają gojenie, nie używałam żadnych takich specyfików, chociaż wiem, że coś takiego jest. Jeżeli jesteście już doświadczonymi cesarzowymi i używałyście coś podobnego, chcecie polecić, to napiszcie w komentarzu koniecznie. Ja natomiast tak już długo, długo po połogu smarowałam się jedynie zwykłym aloesem 99%. Aloes nam towarzyszy ogólnie w domu. Aloes jak najbardziej łagodzi wszelkie oparzenia skóry i pomaga właśnie goić się wszelkim ranom. Jest po prostu takim błogosławieństwem na wszelkie nasze podrażnienia, skaleczenia, więc takim aloesem się smarowałam. Jeżeli jesteście na przykład długo same w domu, to wtedy odsłaniajcie sobie tą bliznę, tą ranę. To jest wszystko bardzo tam delikatne, opuchnięte, to jest jak najbardziej normalne. Ona później Wam się wygładzi naturalnie, potrzeba na to wszystko czasu. Nie dziwcie się, jeżeli ona nie będzie taka super gładka, ta Wasza skóra, tylko mogą być tam lekkie takie wybrzuszenia, cięcie i lekkie wybrzuszenie. Może takie coś być, ja tak miałam i to mi znikło po kilku miesiącach, ale jeżeli właśnie jesteście w domu, macie tą możliwość, że jesteście same kilka godzin, to chodźcie z tą raną po prostu na wierzchu. Niech dochodzi do niej tlen. Nie od dziś wiadomo, że jeżeli rana jakakolwiek ma styczność większą, częstszą z tlenem, szybciej się goi. I tak też jest właśnie, jeżeli chodzi o nasze cięcie. Więc odsłaniajcie sobie ją, chodźcie sobie tak, niech te naturalne procesy zachodzą szybciej. I unikajcie, kochane moje, noszenia jakiejkolwiek obcisłej bielizny, obcisłych ciuchów tutaj w tym rejonie. Tak samo te pasy poporodowe. No to jest totalna głupota, bo słuchajcie, jeżeli się obwiążecie takim pasem poporodowym, ja wiem, że to pod ciuchem ładniej wygląda ta wasza figura, bardziej się odznacza talia, szczególnie kiedy ciężko nam zaakceptować to nasze ciało zaraz po tej cesarce. Ale słuchajcie, jeżeli nosicie takie pasy poporodowe, to wasze mięśnie brzucha w tym momencie nie pracują, bo robi to za nie ten pas. To wszystko zaczyna bardziej flaczeć tam. Nie róbmy sobie tego, bo to spowalnia tak naprawdę Nasz powrót do naszej sylwetki sprzed ciąży. Oczywiście, jeżeli doradzi Wam to, czy przepisze Wam to Wasz jakiś specjalista, fizjoterapeuta czy lekarz, to są indywidualne przypadki, ja tego nie neguję. Mówię o takich paniach jak ja, które sobie same chcą jeszcze jakoś dodatkowo pomóc. Wiem coś o tym, bo też tam byłam i też popełniałam te błędy. Mówiąc tutaj o higienie podczas połogu, ważne jest też, żeby często wymieniać te podpaski. Nie noście ich długo, nawet jeżeli czasami macie jakieś przerwy i tam mało się pojawi, ale już kilka godzin macie tą podpaskę, to ją wymieńcie. Co mnie zaskoczyło podczas pierwszej cesarki, lekarze używają takich terminów jak odchody poporodowe. Ja w ogóle nie wiedziałam, o co im chodzi, jak oni się pytali mnie o takie rzeczy. To po prostu nasza macica się oczyszcza. I jak podczas miesiączki mamy tam różne substancje, które z nas wychodzą w różnej formie, różnej gęstości. Oni ogólnie nazywają to odchodami poporodowymi. Na początku one mają barwę taką krwistą, później ona się zmienia na taką bardziej brunatną, więc nie zdziwcie się i nie przeraźcie się, jeżeli właśnie te wasze odchody poporodowe będą zmieniały kolor, to jest jak najbardziej naturalne i to jest ok. Przejdźmy do tematu, który również Was pewnie ciekawi. Z medycznego punktu widzenia, moje kochane, nie powinniśmy uprawiać seksu przez te 6-8 tygodni, czyli podczas całego połogu i właśnie po połogu, po 6 tygodniach powinniśmy się umówić do naszego ginekologa na sprawdzenie, czy wszystko jest w porządku, czy wszystko dobrze się goi, czy wszystko idzie w dobrym kierunku. Ogólnie ginekolog, lekarz określa nasz stan. Też mówi nam, jakie ćwiczenia możemy wykonywać, kiedy możemy zacząć trenować ewentualnie, jeżeli chcemy. To są ważne tematy. Jeżeli wasz lekarz nie jest zbytnio wylewny, to wyduszajcie z nich te odpowiedzi, bo oni je znają, ale niekoniecznie im się czasami chce o tym mówić milion razy. No i też stwierdzi, czy możecie już zacząć uprawiać seks. I to jest takie zabawne, ponieważ niby te pierwsze zielone światło powinniście dostać właśnie od waszego lekarza. Wiadomo, że w praktyce bywa różnie, ja też wiem po sobie, nie chwalę się tym. Uważam, że to było głupie, uprawianie seksu właśnie w połogu. Wiadomo, też wszystko zależy od waszej wrażliwości, tak jak już wcześniej mówiłam. Powinniśmy sobie jednak dać ten czas na tą regenerację, na to oczyszczenie się do końca nas. Wiem, że jest ciężko, też często godzimy się na ten seks, bo chcemy na przykład sprawić przyjemność naszemu partnerowi. No on już bardzo chciał, a my nie chcemy, żeby było mu smutno, więc są różne przypadki. Tu jest ważne wzajemne zrozumienie, no i ta cierpliwość przede wszystkim. Będzie bezpieczniej poczekać, aż ten połóg się skończy. No i jeżeli już dostaniecie zielone światło od waszego lekarza, jeżeli już będziecie mogły uprawiać ten seks po połogu, róbcie to wiadomo delikatnie, na początku w takich dosyć bezpiecznych <laughs> pozycjach, że tak powiem. Ważne jest tutaj wyczucie waszego partnera, żeby był właśnie skupiony na was przede wszystkim, bo to też są takie pierwsze odczucia, czy nic nas nie będzie boleć, czy wszystko będzie ok, jest ten stres. Ważne jest, żebyście przeszli przez to gładko i bez żadnych traum.
Tutaj dużo wrażliwości, wzajemnego zrozumienia i takiego szacunku do swojego ciała. Nie traktujmy się przedmiotowo, kochane dziewczyny. Co też mogę Wam powiedzieć na swoim przykładzie, to nie jest tak, że skończy Wam się połóg i okej, możecie być już aktywne seksualnie, ale niekoniecznie będziecie miały na to ochotę. I tak się zdarza często. Ja tak miałam po pierwszej cesarce, szczególnie jeszcze jeżeli towarzyszy Ci właśnie depresja poporodowa, która nie znika o tak razem z połogiem. To się tak nie dzieje. Ona potrafi trwać 6 miesięcy, nawet dłużej. Ważne, żeby wiedzieć, jak mniej więcej z niej wychodzić, żeby ten stan nam się nie pogłębiał. Więc tak jak już Wam powiedziałam, niekoniecznie ta ochota na seks przyjdzie do nas po połogu zaraz. I często jest tak, że ten nasz popęd seksualny wraca dopiero po 6-8 miesiącach i to jest jak najbardziej normalne. Nie czerpiecie z niego takiej przyjemności, szczególnie jeżeli jeszcze karmicie piersią, wasze piersi są obolałe i w waszej psychice wasze ciało całkowicie należy w tym momencie do dziecka, <laughs> więc gdzie tutaj jakiś partner, co on tutaj chce? No i tutaj właśnie jest też ta umiejętność ważna znalezienia kompromisu, ugięcie się też w stronę partnera. Nie mówię, żeby się do czegoś zmuszać, ale żeby też spojrzeć na jego potrzeby i żeby się jakoś dogadać, żeby rozmawiać z partnerem, żeby on wiedział, że to nie zależy od niego, że nie mamy ochoty na seks. Po prostu nasze hormony dalej się kształtują, szczególnie, tak jak już powiedziałam Wam, jeżeli karmimy piersią, to nasze hormony dalej są rozregulowane totalnie. Natomiast jeżeli nie karmisz piersią, no to ten popęd zdecydowanie powinien wrócić nam szybciej. U mnie było właśnie podobnie. Karmiłam piersią 8 albo 9 miesięcy, już teraz nie pamiętam, 8 miesięcy Anastazję i mi ochota na seks przyszła jakoś po 6 miesiącach. Ale zaczęliśmy uprawiać seks jakoś 3 tygodnie po cesarce. Nie powinnam tego mówić, ale tak było, no niestety. I to był może jeden przypadek taki. Wiadomo, to było bardzo nieodpowiedzialne z naszej strony, ale zrobiliśmy tak. Ja tak naprawdę taką ochotę właśnie miałam po 6 miesiącach po pierwszej cesarce na ten seks. Po drugiej cesarce, kiedy nie karmiłam piersią za długo, bo karmiłam z 2 tygodnie, to ta ochota przyszła o wiele szybciej. W ogóle wszystko było inaczej, wszystko było łatwiejsze. Więc tutaj ta kwestia jest bardzo indywidualna znowu. Znowu wszystko zależy. Kolejną kwestią, jeżeli już mówimy o seksie, jest tak zwana akceptacja naszego ciała. Ja nie mówię tutaj już o partnerze, mówię o nas samych. Nasze ciało dalej <laughs> wygląda inaczej niż wyglądało sprzed ciąży. Dochodzimy do swojej formy, czasem nawet po kilku latach od porodu, od cesarki i musimy zaakceptować nasze wszystkie wady, nasze wszystkie niedoskonałości, plus dodatkowo dochodzi tutaj jeszcze właśnie ta blizna, to cięcie, która dodatkowo nam nie ułatwia zadania. Trzeba się do niej przekonać, zaprzyjaźnić się z tą blizną. To nie jest łatwe. Patrzymy się na ten kawałek naszego ciała Jakby nie był nasz. Ten brzuch w ogóle wygląda inaczej. Już nie mówię tutaj o jakimś uwielbianiu się, ponieważ to już jest poziom hard. Mówię tutaj o samym polubieniu siebie. Polubieniu siebie to też jest wysokie. Akceptowaniu siebie. I nasz partner może nam w tym dużo pomóc, jeżeli nas wspiera, jeżeli wie, że przechodzimy ciężkie chwile, jeżeli towarzyszy nam wsparcie i same pracujemy nad polubieniem siebie i akceptacją, to szybciej dojdziemy do normalności. To wszystko pamiętajcie, że wymaga czasu. To się nie bierze z chmury i nie przyjdzie z dnia na dzień. Wiem, co przechodzicie teraz, jeżeli jesteście po cesarce, jeżeli jest to Wasza pierwsza cesarka, bo to jest wielki szok. Też tam byłam. Trzymam za Was kciuki, żebyście przeszły przez ten okres w miarę gładko, bez jakichś traum większych. To nie jest łatwe i nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Ale można to przejść. Ile kobiet przez to przeszło, też dasz radę i będzie dobrze. Co mogę powiedzieć więcej? Dobrze, że oglądasz takie filmiki, że jesteś świadoma tego, co Cię czeka albo co teraz przechodzisz. Ważne, żeby słuchać też innych kobiet, żeby wiedzieć, że nie jesteś jedyna, nie wzięłaś się z kosmosu, że Twoje problemy, Twoje opory do niektórych spraw są normalne. Jeszcze jest ważna kwestia, którą muszę poruszyć, o której się mało mówi. W szpitalu mi na przykład nikt o tym nie powiedział, ja całe szczęście dużo czytam, że połóg, słuchajcie, nie chroni nas przed zajściem w kolejną ciążę, więc jeżeli zdecydujecie się na seks w czasie połogu, to musicie się zabezpieczyć, jeżeli nie chcecie kolejny raz zajść w ciążę. Tutaj nic nas nie chroni i to, że mamy odchody poporodowe, to nie jest coś takiego jak miesiączka. Nie mylcie połogu z miesiączką. Podczas połogu często dochodzi do tego, że mamy dni płodne, że mamy owulację. Pierwsza miesiączka zazwyczaj pojawia się właśnie po 6-8 tygodniach od cesarki, czyli tak właśnie po połogu. Nic Was tutaj nie zabezpiecza, więc dbajcie o antykoncepcję, moje kochane kobitki. Tak samo podczas karmienia piersią. Karmienie piersią również nie chroni przed zajściem ponownym w ciążę. To, że macie wstrzymaną tą miesiączkę i po prostu ona się nie pojawia, to nie oznacza, że nie jesteście płodne. Jeżeli filmik Wam się podobał, jeżeli był przydatny dla Was, zasubskrybujcie mnie, będę bardzo wdzięczna. Mam nadzieję, że temat na czasie dla Was, że z niego skorzystacie. Pozdrawiam serdecznie Dominikę, dzięki której powstał ten filmik. Jeżeli macie jakieś ciekawe tematy, ciekawe pomysły na kolejne odcinki, to serdecznie Was zapraszam do pisania Waszych pomysłów w komentarzach. Ja na pewno je przeczytam i przeanalizuję. Trzymajcie się cieplutko. Buźka!